Na takim obszarze. Tutaj na moim kanale najlepiej te tematy wszystkie finansowe się również też klikają i jest cała wielka dyskusja o stawkach. I wychodzi tak naprawdę, że architekci mają trochę problem z tym zarabianiem, mają problem ze stawkami. I właśnie teraz jest to może takie kolejne pytanie jest takie, czy wdrażając te projekty zauważacie, albo bo masz na pewno konkretne przypadki, czy architekci rzeczywiście powinni podnosić stawki, czy z drugiej strony właśnie architekci zarządzają, ale może zarządzają w sposób nieefektywny, a tak jak specjalista od zarządzania Peter Drucker powiedział, jeżeli czegoś nie kontrolujesz, to nie jesteś w stanie tego dobrze sprzedać i zrozumieć, tak? Żyjemy w epoce big data, które jest wykorzystywane i ciągle mówi się, że powinniśmy mieć współczynniki, powinniśmy to kontrolować. Więc teraz jest pytanie tak naprawdę, czy my na tym zarządzaniu tracimy pieniądze i gdzie architekci tracą pieniądze i jak można to usprawnić?